Często czegoś bardzo chcemy, bo cały wszechświat się właśnie poszerza, co naukowcy udowodnili, a nie kurczy. Jak
Jako osoby, które mówią dobrze, a inni odbierze, że gadają głupoty.
każdy odgrywa inną rolę w życiu danej osoby.
Zmienić swoją podświadomość, zmienić swoją emocjonalność, zmienić swoją energetykę. Bez tego życie się nie zmienia.
W każdej sekundzie poszerzamy tą naszą świadomość, rozwijamy się. Nie wszyscy oczywiście, bo nie,
Intuicja to jest coś poza rozumem, coś poza umysłem, coś poza inteligencją.
że jak się nie dostaniesz tej pracy, to będzie koniec świata, bo tak nie będzie.
W ogóle nie ma takiej radości we mnie, ale też nie ma smutku, czyli jest tak trochę jak zupa bez przypraw, nie?
W takim razie, gdzie jest prawda?
No.
Czy prawdziwa jesteś ty, która była dziesięć lat temu prawdziwa, czy jesteś prawdziwa teraz, która jesteś teraz?
Mhm.
My bardzo właśnie czegoś, często czegoś bardzo chcemy, bo uważamy, że akurat ten środek da nam, będzie najkrótszą drogą do tego naszego celu, bo my zawsze robimy po coś.
Mhm. Mhm.
Pracę określoną chcemy mieć po coś, pieniądze chcemy mieć po coś.
Mhm.
Ostatecznie no to wszystko się sprowadza do tego, że chcemy czuć się pewnie, bezpiecznie, chcemy być kochani, chcemy kochać i chcemy mieć radosne i szczęśliwe życie. I wszystko to jest tym środkiem do celu.
Mhm.
Aczkolwiek ta konkretnie praca, jeżeli dla ciebie będzie środkiem do twojego celu, to wiedz, że ty ją dostaniesz na pewno. Bo wszechświat zawsze nam daje wszystko to, co w danym momencie dla nas jest najlepsze, mimo że nam się wydaje, że tak nie jest.
Mhm.
Ale to dopiero osoba może powiedzieć, która już jest doświadczona, tak jak Beatka napisała, że wiele razy dziękowała za to, że coś się nie wydarzyło, bo, ale to można dopiero powiedzieć z perspektywy czasu, bo w danym momencie, no to faktycznie to ta praca, ten partner, te pieniądze, to cokolwiek, co tam przed nami staje, dla nas jest najważniejsze i jedyne w swoim rodzaju.
Mhm. Mhm.
I dopiero po czasie możemy stwierdzić, czy faktycznie tak było, czy niekoniecznie.
Mhm.
Więc idąc ze świadomością tego, że czy tą pracę, czy ty tą pracę dostaniesz, czy nie, to i tak będzie dobrze, bo być może czeka na ciebie coś dużo lepszego niż ta praca, co nawet nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, bo z reguły tak to działa, to też zdejmujesz z siebie ten ciężar odpowiedzialności, ten stres.
Mhm.
I wtedy wypadniesz tak dobrze, jak tylko możesz wypaść dobrze. I faktycznie, jeżeli chcesz dostać tą pracę, to ją dostaniesz. Ale nie ma w ciebie, nie ma w tobie tego obciążenia, że muszę, że bardzo mi zależy, bo jak nam na czymś bardzo zależy, jak musimy, jak się staramy, to tak naprawdę jest zawsze odwrotny efekt. Jest nam ciężej, trudniej, yy, pojawiają się przeszkody.
Mhm.
Nawet jak tą pracę dostaniemy, to okazuje się, że wcale nie jest tak różowo, jak miało być, że szef jest taki albo inny, a obiecali takie pieniądze, a są takie. Różne rzeczy wynikają takie niekoniecznie, które byśmy chcieli. Aczkolwiek jeżeli ktoś powiedzmy, że on i tak chce, Nie mówię akurat o tym twoim przypadku pracy, ale załóżmy, że na przykład moim ulubionym, jednym z ulubionych przykładów jest powrót do poprzedniego partnera.
Mhm.
Jest bardzo często spotykany ta chęć i jeżeli tak ktoś bardzo te, czegokolwiek chce, to prawdopodobnie prędzej czy później to osiągnie. To będzie w bólach, ale zamierzony cel osiągnie, tylko że po czasie pewnie okaże się, że to zupełnie jest nie to. Kiedy już osiągnie to, co chciał, to stwierdzi, że w sumie nie warto to było tego zachodu, nie warte było starania się, nie warte było płaczu, walki i tak dalej, ale wszechświat pozwala nam na to, bo wszechświat pozwala nam doświadczyć wszystkiego tego, czego zapragniemy sobie doświadczyć. I on nie osądza, więc tak naprawdę każdy wasz wybór zawsze jest dobry.
No słuchajcie, generalnie wszystko roznosi się o, wszystko się rozchodzi o zrozumienie przede wszystkim siebie. W zależności od tego, na jakim ktoś, na, na jakim ty, i tu mówię do każdego, na jakim jesteś poziomie świadomości, czyli nie tylko na jakim poziomie działa twój umysł, ale przede wszystkim na jakim poziomie działa twoja energetyka, twoje, twoje rozumienie od, i odczuwanie. Tak, o, tak zinterpretujesz, tak zrozumiesz to, co mówimy. Jeden nas odbierze jako, jako osoby, które mówią dobrze, a inny odbierze, że gadają głupoty, nie? I to jest tak, takie ze wszystkim. Czyli twoje postrzeganie, twoje rozumienie siebie będzie wynikiem, znaczy będzie miało bezpośrednie przełożenie na to, jak, jak ty rozumiesz to, co teraz słyszysz, czy gdziekolwiek indziej. Ja zawsze powtarzam takie jedno zdanie. Jeżeli coś nie mogło się, jeżeli coś się nie wydarzyło, to znaczy, że nie mogło się wydarzyć. Dawno temu tego rozumienia nie miałam i się przejmowałam tym, że muszę iść na rozmowę kwalifikacyjną, tym, że muszę coś zrobić w pracy, kogoś zatrudnić, kogoś zwolnić i tak dalej. Teraz, kiedy mam to zrozumienie, to nie chodzę do pracy, nie? <laughs> Jakby nie pracuję dla nikogo, tylko dla siebie. Ale chodzi o to, że kiedy rozumiesz siebie, kiedy masz zrozumienie tego, jak działa wszechświat, jakie są prawa wszechświata, naprawdę to są tylko trzy, bo my tutaj dużo, dużo będziemy mówić i to będzie wiele godzin nagrań, ale tak naprawdę wszystko się rozchodzi o trzy słowa. To jak masz to rozumienie, to wtedy nie ma znaczenia, czy ty idziesz na rozmowę kwalifikacyjną, czy nie. Jeżeli masz takie wyluzowane na maksa podejście do wszystkiego i akceptujesz wszystko to, co ci przychodzi, bo rozumiesz, że nie może nic innego przyjść i bierzesz to z wdzięcznością i przyjmujesz, to wtedy tak, żadna rozmowa kwalifikacyjna nie robi na tobie wrażenia. Żadna praca nie robi na tobie wrażenia. Czyli masz dobry humor, czy masz zły humor, nie ma żadnego znaczenia i nie robi na tobie żadnego wrażenia. Bo wiesz, że jak dzisiaj krzyczysz albo dzisiaj płaczesz, to tak ma być. A jak dzisiaj jesteś szczęśliwa, to też tak ma być. Nie? Więc z jednej strony to jest właśnie praca nad swoim zrozumieniem i to jest praca dla każdego z was. To nie jest tak, że ten powinien, a ten nie. To jest praca dla każdego z was do końca życia.
W każdym życiu, <laughs> w każdym wymiarze. To jest praca, ale nie taka praca, jak nam się kojarzy z orką na ugorze, z czymś ciężkim, trudnym.
Z ciężką pracą.
Nie, to jest przyjemność w odkrywaniu siebie. Więc tak na to popatrzcie. Jeżeli chodzi o ten, ten konkretny przypadek, co mogę zrobić jutro, żeby pójść na rozmowę kwalifikacyjną, to z tego poziomu zadania pytania, to co mogę zaproponować. I ja nie twierdzę, znaczy nie oceniam tego poziomu zadania pytania, bo wszystkie nasze pytania są z poziomu umysłu, więc będą naznaczone takim po prostu jakimś defektem <laughs> delikatnym, nie? Bo umysł nie jest najmądrzejszy. Więc z tego poziomu pytania hmm, powiedziałabym tak. Po pierwsze, to jeżeli coś się zdarza, to ma się zdarzyć, jeżeli coś się nie zdarzyło, to nie mogło się zdarzyć. I to jest pierwsza zasada. To nie jest prawo rządzące wszechświatem, ale to jest zasada najważniejsza dla nas tutaj, w tej gęstości. Jak coś się nie wydarzyło, to nie mogło się wydarzyć. Jak coś się wydarzyło, to miało się wydarzyć, kropka. Nie ma innego wariantu. Kolejna rzecz, to nie ty idziesz prosić o pracę, tylko praca szuka ciebie i to będzie albo ta praca, albo inna. Ty masz trafić tam, to tak jak w, w bombonierce czekoladek, wiecie, macie okrągłe, podłużne, jakieś zakręcone, nie? I okrągła nie może wejść w kwadratowe pudełeczko. I teraz jest jeszcze tak, jeżeli się wam zdarza, na przykład, jeden, jeden przykład podał Paweł, że dzisiaj nie dostanę pracy, ale za miesiąc się pojawia coś innego i jest super genialne i fantastyczne, tak? To jest jeden wariant. Drugi wariant jest inny, że nie dostaję pracy i zostaję tam, gdzie jestem i jest mi źle, albo znajduję inną pracę gorszą. Wszystko zależy od tego, jakie mamy podświadome przekonania, czyli te potrzeby do zaspokojenia. Bo czasami mamy potrzebę niezasługiwania, bycia kopanym czy niedocenionym i coś musi zaspokoić nam tę potrzebę. Więc tak ważne jest obserwowanie swoich schematów. My tu już nie będziemy was teraz głaskać po głowach <laughs> cały czas, tylko będziemy mówić, jak jest. Jak masz taki schemat, że masz być kopany w tyłek, czy w związku, czy w pracy, czy w zdrowiu, to będziesz kopany, dopóki nie zaczniesz z tym pracować, bo schematy same się nie zmieniają. Po prostu. Tak jak musisz się nauczyć pisać, znaczy nie musisz, ale yy, potrzeba nauczyć się pisać, żeby umieć pisać, nauczyć się liczyć, żeby umieć liczyć, nauczyć się czytać, żeby umieć czytać. Tak samo jest tutaj, są konkretne narzędzia. Zmienić swoją podświadomość, zmienić swoją emocjonalność, zmienić swoją energetykę. Bez tego życie się nie zmienia. Po prostu.
Po prostu.
Po prostu. Ale to jest bardzo dobra wiadomość, słuchajcie. Jak ktoś się teraz smuci, to zaraz tam ten, zaraz tam... <laughs> To niech się nie smuci, bo jeżeli można to wypracować, no to to jest ekstra wiadomość, prawda?
Co, no.
Bo gdyby nie można było nic z tym zrobić, no to jesteśmy trochę w ciemnej piwnicy. <laughs> A tak, <laughs> możemy to wszystko zmienić.
Z, dokładnie. Zawsze mamy wybór, jeżeli chodzi o to, jak dane rzeczy postrzegamy i, i jak dane rzeczy doświadczamy, bo każda sytuacja, to będę powtarzał Bardzo długo jeszcze. <laughs> Nie mówię na zawsze, bo na zawsze to bardzo długi okres czasu, ale każda sytuacja, to jaka do nas przychodzi, jest neutralna i to tylko my nadajemy temu znaczenie. Każda, absolutnie każda jedna. Więc im bardziej się rozwijamy, jesteśmy bardziej świadomi, im bardziej poszerzamy tą naszą świadomość, tym odbiór przez nas danych rzeczy jest całkowicie inny. Zresztą sami widzicie po sobie, jakbyście na, na jedną rzecz zareagowali dziesięć lat temu, a jak teraz na przykład reagujecie. Jest zmiana, prawda? Inaczej już, inaczej już reagujecie w tym momencie. Powiedzcie, kto by inaczej zareagował na przykład na, jakby ktoś yy, widziałby jakąś sytuację, albo na przykład ktoś by chciał wejść z nimi w jakąś dyskusję, w kłótnię, to czy dalej by to zasilał, czy zareagowałby już inaczej, na przykład dziesięć piętnaście lat temu, czy nawet rok temu.
Mhm.
I ta właśnie ta zmiana perspektywy jest najważniejsza, to, to jest klucz.
Mhm.
Zacząć patrzeć na te same rzeczy, ale z innej perspektywy. O, i tutaj dziewczyny piszą inaczej, ja na pewno, absolutnie inny.
Mhm. No i kochani, i teraz tak, i teraz tak.
Dzień do nocy, <laughs> dokładnie. I słuchajcie, jeszcze, jeszcze dokończę. I, i co jest prawdą w takim razie?
<laughs>
Gdzie jest prawda?
No.
Czy prawdziwa jesteś ty, która była dziesięć lat temu prawdziwa, czy jesteś prawdziwa teraz, która jesteś teraz?
Mhm.
Tak naprawdę to nie ma żadnej prawdy, bo prawda jest tylko taka, jaką ty postrzegasz. I teraz wasze postrzeganie jest całkiem inne. Dlatego też warto na przykład nasze live'y, czy książki, czy jakieś warsztaty, kursy odtwarzać, co jeżeli macie możliwość oczywiście, odtwarzać sobie na przykład po pół roku, po roku, bo to postrzeganie, to postrzeganie tych, tych danych warsztatów, czy jakiejkolwiek wiedzy będzie dla was całkowicie inne, bo my cały czas się zmieniamy, cały czas w każdej sekundzie poszerzamy tą naszą świadomość, rozwijamy się. Nie wszyscy oczywiście, bo niektórzy nie chcą tego robić, ale to też jest ich święte prawo, bo oni przyszli po to tutaj, żeby doświadczać innych rzeczy, albo żeby się martwić, żeby się bać, żeby cierpieć i tak dalej.
Mhm.
Ale skoro wy tutaj jesteście, to wy już nie chcecie tego dalej robić, nie chcecie powielać tych samych schematów.
Mhm.
Wiecie, że więcej jest możliwe i chcecie zrobić krok do przodu, już pewnie może zrobiliście już sto kroków do przodu, teraz potrzebujecie tego sto pierwszego, bo no jedyną, jedyną stałą tak naprawdę w tym wszechświecie jest zmienna, że wszystko się zmienia.
Mhm.
Tutaj nic nie stoi w miejscu, tu wszystko w niesamowitej prędkości się poszerza, rozwija, tak jak cały wszechświat się właśnie poszerza, co naukowcy udowodnili, a nie kurczy, jak to powinno być względem tego, co, co jeszcze do niedawna fizyka mówiła.
Mhm.
Ale najważniejsze właśnie jest to złapanie odpowiedniej perspektywy. Dlatego na przykład idąc na takie spotkanie, Co jeszcze tak można zrobić tak przed samym spotkaniem, to dobrze jest się dobrze nastroić. Jeżeli na przykład bardzo ci na tym zależy, na tej pracy i chcesz tą pracę, to wejdź tam z dobrą energią, z uśmiechem na ustach, bo my się, nasze serca komunikują się dużo szybciej niż my za pomocą słów.
Mhm.
Jak my wchodzimy z dobrą energią, to na, czy nasze, tak, czy myśli, to ta nasza energia jest odczuwalna, więc warto też taki tip dla ciebie.
Czy myśli nawet, nie? Mhm.
Aczkolwiek z drugiej strony mieć to z tyłu głowy, że żeby nie stawiać, że jak się nie dostaniesz tej pracy, to będzie koniec świata, bo tak nie będzie, bo prawdopodobnie czeka coś na ciebie dużo lepszego i jak będziesz z taką świadomością szła i z taką świadomością robiła wszystko w swoim życiu, to zawsze będą ci się zdarzały tylko inaczej, będziesz bardziej zsynchronizowana z tymi rzeczami, które mają, które są dla ciebie najlepsze. O, może tak, bo my często działamy jak takie małe dzieci, które są na przykład w, w sklepie z rodzicem i na przykład tą zabawkę chcą, albo, te, albo chcą batonika i rodzic mówi im, nie, no nie jedz tego batonika, bo y, będzie cię brzuszek potem bolał, bo dzisiaj już za dużo zjadłeś. Ale to dziecko, ono mówi, że ono chce i koniec. I my często tak jesteśmy, nie widzimy, nie mamy tego szerszego spojrzenia, rodzic już jest bardziej doświadczony, wie, co będzie takie w danym momencie dobre do tego dziecka, a co nie.
Mhm.
I my często jesteśmy takim dzieckiem, gdzie nie widzimy, bo nasz umysł, on nie widzi. Nasz umysł nie jest stworzony do tego, żeby cokolwiek kreować, tylko żeby odtwarzać. I poza tym nasz umysł y, pobiera tą bazę danych z przeszłości, na tych przeszłych doświadczeniach, na przeszłych y, wszystkich, y, na, prze, na przeszłych sytuacjach, które już miały miejsce, więc on nie jest w stanie stworzyć nic nowego, on tylko odtwarza to, co już było. A <laughs> no, no dokładnie, no to, to, to mówię, wszystko to, co do tej pory usłyszeliśmy i co uważamy za prawdę, to jest umysł, bo to tak naprawdę to nasza wyższa istota, wyższe ja, to kim tak naprawdę jesteśmy w rzeczy samej.
Albo to, co usłyszał, że powinno być, nie? Mhm.
Ono ma dostęp, ono z tej wyższej perspektywy patrzy na wiele rzeczy i ono mówi, słuchaj, bo ona mówi do nas nieustannie, tylko że my w tym całej tej, w tym pośpiechu, w tej gonitwie w ciągu dnia, my nie słyszymy tych, tych cichutkich, bo też i to jest, można inaczej ktoś może powiedzieć, że to jest intuicja, tych cichych głosów intuicji my nie słuchamy, my nie słyszymy, bo ona szepcze, umysł krzyczy i zagłusza wszystko to, co się dzieje wewnątrz nas skutecznie dość, ale ta intuicja często nam podpowiada zawsze najkrótszą, najszybszą drogę, najłatwiejszą, mimo że ona wygląda, że nie będzie taka, bo mówimy, kurczę, ale no zawsze wszyscy szli w prawo tutaj. No jak mam iść w lewo? Przecież to w prawo jest najkrótsza, najkrótsza droga, ale coś wewnątrz nas mówi, idź w lewo, zobaczysz, że będzie dobrze. I jeżeli posłuchamy tego głosu intuicji, okazuje się, że wszyscy idą w prawo, ale my znajdujemy dużo fajniejszą, dużo lepszą dla nas drogę, bo wybraliśmy pójść gdzie indziej. Nie tak jak wszyscy, nie tak jak trzeba i nie tak jak nasz umysł mówi.
Mhm. Mhm.
Nie, nie zawsze jest to yy, Z punktu widzenia umysłu, bo co umysł, jaka jest jego najwię-, najważniejsze zadanie? Umysł walczy nieustannie o przetrwanie. On ma nam zapewnić byt tutaj, żebyśmy nie zginęli. Więc on zawsze wybiera najbezpieczniejsze rozwiązanie i to jest też takie to słynne wychodzenie ze swojej strefy komfortu, to w coachingu jest popularne, ale coś w tym jest, ponieważ te wybory nasze wszystkie, które stoją w opozycji do tego, co jest na ogół słuszne, co się wydaje, co jest dobrze znane, co już tysiące, miliony osób wcześniej potwierdziły, że tak jest, więc warto w tą stronę iść. I te nasze wybory, które od, odkrywamy nowe, że wchodzimy w coś, co do tej pory nie wchodziliśmy, no to jest pewne wychodzenie poza z tej swojej strefy komfortu, bo umysł tam czuje się niekomfortowo w tych sytuacjach, kiedy my odbieramy mu możliwość decydowania. A musicie pamiętać, umysł nie jest stworzony do tego, żeby decydować. My mu oddaliśmy taką władzę i my mu nadaliśmy ten moc, że on teraz się panoszy i robi wszystko to, co chce i on nie lubi, kiedy mu się tą władzę odbiera, ale no, jeżeli tego nie zrobicie, to zawsze będziecie w tej sinusoidzie dobrze, źle, góra, dół, dobro, zło i nie będziemy potrafili złapać tego balansu, tego wyważenia. I, i, w, i, takie, i wtedy nasze takie życie będzie właśnie od euforii do dramatu cały czas, a tak być nie musi.
Hmm. Paweł mówi tutaj o intuicji, my często używamy, znaczy ogólnie jako społeczeństwo często używamy tego słowa, ale czym jest intuicja? Tak mówiąc um, obrazowo. Intuicja to jest coś poza rozumem, coś poza umysłem, coś poza inteligencją, coś poza intelektem. Intuicja to nie jest to, co wy... to nie są myśli. Intuicja to jesteś prawdziwy ty. Mówi się, że intuicję y, można wzmocnić, będąc w ciszy. To jest jedyny sposób na to, żeby poznać prawdziwego siebie, czyli swoje potrzeby, swoje wartości, swoje mechanizmy działania, to, co ci służy, to, co ci nie służy, czyli będąc w ciszy. W ciszy, samemu, bez rozpraszaczy. Tu możecie mieć drugą <laughs> osobę koło siebie, możecie mieć y, wszystkich ludzi koło siebie, ale nie rozdrabniając się na, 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 na początku, na, na wiele zadań, nie robiąc wielu zadań naraz. Z czasem przyjdzie wam taka umiejętność, że będziecie robić dziesięć zadań naraz i one same się będą układały, będziecie tylko myśleć, a one same się robią gdzieś tam z tyłu. Ale teraz na początek. Nie zagłuszać siebie elektroniką, nie zagłuszać siebie jakimiś informacjami, które wywołują strach, niepokój, lęk.
Jak zmieniać poniekąd nasze przekonania, a poniekąd te stare historie, które ciągle opowiadamy, bo sami zobaczcie, że to, w jaki sposób my opowiadamy o sobie, czy opowiadamy o tym, jaki jest świat, to też wynika z tych historii, które mamy w tym swoim plecaku, można powiedzieć bagażu doświadczeń i które które nabyliśmy do, te, do tego momentu, w którym dzisiaj jesteśmy, nabyliśmy cały pakiet i bagaż doświadczeń. I dopóki go nie zrzucimy, to będziemy to wszystko, co będziemy wyjmowali z tego plecaka, no to będziemy widzieli, tak, bo całą ciągle to mamy przy sobie.
Mhm.
I będziemy się dziwili, czemu my ciągle to widzimy, no ale mamy to cały czas w tym plecaku i dopóki tego nie wyrzucimy, dopóki się nie pogodzimy z tą naszą starą historią, nie zostawimy jej w spokoju i nie zaczniemy opowiadać nowej, to wtedy to, to, to dopóty się nic nie zmieni.
Mhm.
Dopóki kiedy zaczniemy nową historię i, i na tym się będziemy skupiali, na tworzeniu tej swojej nowej historii, to jest ta zmiana perspektywy, to jest porzucenie tego całego ciężaru bagażu i dopiero wtedy możemy się wzbić w powietrze jak szybowiec, bo szybowiec jak ma zbyt dużo obciążenia, no to nie poleci nigdzie.
Mhm. Tak.
On musi być maksymalnie lekki, ma wszystko, albo balon z powietrzem, który jest, po, po ten balon, który na ciepłe powietrze lata, też albo też trzeba z niego wyrzucić balast, żeby on mógł się wznieść w górę.
Mhm. Mhm. Tak, czyli będziemy zmieniać przeszłość i projektować przyszłość, ale już z tą nową przeszłością, bo nie da się wejść w nową przyszłość bez oderwania właśnie tego balastu. Ona może się wydawać, może być motorem, że tak powiem, napędowym. Znacie wiele takich historii, na przykład, że ludzie gdzieś tam byli katowani w domu, a potem odnieśli sukces i są tam, nie wiem, super bogaci albo super sławni, ale oni dalej emocjonalnie po prostu siedzą w cierpieniu i dalej, że tak powiem, wtedy, kiedy ich nie widać w mediach, po prostu płaczą do poduszki. A nam nie o to chodzi. Nam chodzi o to, żeby to życie się układało naprawdę lekko i fajnie. I podam wam taki przykład. Ja to narysuję na kartce, bo się nie przygotowałam, bo to znowu jest taki pomysł teraz.
To ty rysuj, a ja powiem jedną też ważną rzecz, bo jednak cały czas gdzieś tam z tyłu głowy każdy ma ten, ten status finansowy, że to jest jednak to główne poczucie bezpieczeństwa w dzisiejszych czasach, że jak się nie ma pieniędzy, to się nie ma tego poczucia bezpieczeństwa, ale musicie wiedzieć, że pieniądze podążają za radością, więc im więcej w was będzie radości, im więcej będziecie robili tego, czego naprawdę, to co naprawdę lubicie, to co wam się podoba, to gdzie się czujecie dobrze, tym tak naprawdę pieniędzy będzie więcej w waszym życiu, bo pieniądze podążają za radością.
No. Mm.
Radość nie podąża za pieniędzmi. A traktując pieniądze jako energię, jako byt energetyczny, to jest tak trochę jak z zaproszeniem znajomych do domu. No, w domu, w którym są pogaszone światła i, i jest nieprzyjemnie, brudno i w ogóle, no tam znajomi nie przyjdą, nie zaprosimy do takiego domu. A w domu, gdzie jest muzyka, jest, jest zabawa, jest, jest gwar, jest radość, no to tam z chęcią każdy do naszego domu przyjdzie. I tak samo jest z tym naszym stanem, jeżeli chodzi o finanse. Jeżeli pozwolimy sobie, bo to słuchajcie, to nie jest tak, że to los nas tak doświadcza, czy, czy ktokolwiek inny. To my pozwalamy sobie albo nie pozwalamy sobie otrzymywać różnych rzeczy w naszym życiu. I tylko od nas zależy, czy sobie pozwolimy na te pieniądze, czy nie. A wejść, wejście w stan radości, w stan szczęścia, nawet jeżeli z pozoru wy nie widzicie żadnych powodów do tego, żeby się cieszyć i śmiać, no to sobie znajdźcie, bo zawsze jakiś się najgłupszy powód znajdzie, ale to spowoduje, że będziecie otwierali się na nowe możliwości w swoim życiu i tym bardziej będziecie przy-, przyciągali więcej okazji, sytuacji, w konsekwencji więcej pieniędzy.
Tak.
Polecam.
Mm.
Paweł Sado.
To usłyszycie od każdego, od każdego mentora rozwoju duchowego, bo to jest jedyna prawda. Za radością podąża wszystko inne. I, i ta praca to jest dla nas najlepsza, i pieniądze, i te relacje, które są dla nas najlepsze, i tak dalej, i tak dalej. Więc je, jeżeli jeszcze tego, o czym pragniesz, nie ma w twoim życiu, to znaczy, że ta radość nie jest jeszcze w pełni, w pełni żywa. Ale to, co chciałam pokazać, nie wiem, widać? Będzie widać? Boże, ale slajd. <laughs> Słuchajcie, to jest taka sinusoida, nie? Tak raz do góry, raz na dół. I dobra, teraz jesteśmy z powrotem, już powiem.
Pełna, pełna profeska.
<laughs> Pokazuję tą sinusoidę i mówię, że jak jest ogromnie wielka radość, to jest też zaraz i ogromnie wielki smutek, bo no z wysokiego konia jak się spada, to zawsze boli. I to, co się dzieje, kiedy podążamy w górę poziomu świadomości, tak? Czyli mamy więcej energii, więcej zrozumienia, więcej akceptacji siebie, to nam się ta sinusoida wypłaszcza i ona już nie jest taka wielka, tylko się robi coraz bardziej jak taka równa kreska. I czasami, jeżeli właśnie pracujemy nad zmianą podświadomych przekonań, czy po warsztatach ktoś dzwoni i mówi, kurczę, no ja to już teraz tak się nie cieszę, w ogóle nie ma takiej radości we mnie, ale też nie ma smutku, czyli jest tak trochę jak zupa bez przypraw, nie? Ja mówię, no właśnie, czy ktoś z was pije herbatę z cukrem? Takie i retoryczne pytanie, ale możecie odpowiedzieć <laughs> w komentarzach. Jak pijecie herbatę z cukrem, to czujecie słodki napój, a jak przestajecie słodzić, to nagle czujecie zieloną herbatę, jakiś aromat, intensywność, owoce, liście.
Taki prawdziwy smak.
Prawdziwy smak zaczyna przychodzić. Na początku po odstawieniu cukru herbata nie smakuje, bo jest inna i nie cieszy tak bardzo, ale im dłużej tam siedzimy, to nagle dostrzegamy inne, inną jakość, inne walory i się cieszymy tym, że Jezu, ja czuję po prostu zapach liści. Tak?
Po prostu zaczynamy doceniać to wszystko.
I to jest niesamowite, jest niesamowicie stymulujące. I ta osoba, pozdrawiam serdecznie, jeśli z nami jesteś, i mówi tak do mnie, no ale w sumie tak patrzę na was na tych warsztatach, wy to się tak ciągle śmiejecie, nie? Mówię, no właśnie, bo im dłużej sobie posiedzisz na tej kresce, że nic nie jest straszne, ani nic nie jest super radosne, ani nic nie jest super dołujące, To nagle zaczynasz wchodzić w prawdziwego siebie.
Ale ulga, co?
Mm. I słuchajcie, i to prawdziwe siebie to niekoniecznie jest też zawsze tak, że jestem takim aniołem słodziutkim.
Ale
Nie, bo oczywiście każdy mnie odbierze tak, jak sam widzi świat, nie? Więc niektórzy, jeden powie, że jestem nieprzyjemna, inny powie, że jestem super sympatyczna, tak? I to jest, to jest tej osoby ocena. Ja jestem doskonała sama ze sobą, tak się czuję. I o to chodzi. Chodzi o to, żeby wejść na tę kreskę i sobie po niej chodzić, balansować i wybierać.
znaczy to jest tak, że każdy odgrywa inną rolę w życiu od danej osoby i to też właśnie między innymi po, po warsztatach się to zmieni, że na przykład macie nieprzyjemnego szefa, który dla was jest bardzo nie taki, jakbyście chcieli, żeby był, albo taki, jaki powinien być i jest niemiły i ogólnie, i on, jak, jak inaczej, jak się wasza perspektywa patrzenia zmieni, to on, on się zmieni też w waszej tej rzeczywistości, ponieważ
Mm. Mm. Mhm. Albo odejdzie z pracy na przykład, bo to też tak się zdarza czasami.
to, to są dwie opcje. Albo on zniknie z waszej, z waszej, czyli albo was nie będzie w tej pracy, albo jego, albo on się zmieni.
<laughs> Albo zniknie, tak.
Aczkolwiek on dla innych dalej tą rolę będzie odgrywał, bo on jest po to, żeby odgrywać taką rolę, na przykład odgrywać rolę chama. Bardzo ważna rola w życiu. I dopóki wy tego nie zaakceptujecie, nie zrozumiecie, co za tym stoi i skąd to się bierze w ogóle, to dopóty on taki będzie, bo co cię tyka, to, to cię tyczy.
Czyli tak.
I, ale w momencie, kiedy wy tą energię z nim wyrównacie, że on nie będzie musiał już was więcej atakować, a wy już tego doświadczenia będziecie potrzebowali, to on, ten wasz kontrakt zostanie rozwiązany, ta wasza umowa, którą spisaliście wcześniej.
Mm.
Na to, że on odgrywa kata, a ty odgrywasz w tym momencie ofiarę. Albo on czasami jest na odwrót, ty jesteś katem, a ktoś jest inny ofiarą.
Mm, dokładnie.
Ale to nie znaczy, że on dla innych przestanie taki być, bo jeżeli inni będą mieli potrzebę, żeby takie rzeczy słuchać dalej, dopóki tego jeszcze raz sami nie zrozumieją, to on dla innych będzie dalej chamem i najgorszy, a dla ciebie będzie na przykład najlepszym przyjacielem się stanie.
Mhm. Mhm.
O to w tym wszystkim chodzi.
Tak.
Więc jedna dana osoba może być dla kogoś super, a dla innej osoby może być najgorsza, a to tylko wynika z tej perspektywy, z jakiej patrzymy i też co my potrzebujemy w danym momencie otrzymać, bo to jest nasza wewnętrzna potrzeba, żeby doświadczyć tego, co mamy doświadczyć.
Mm. Tak.
Czy to jest dobre, czy to jest złe, nie można tak powiedzieć, bo tutaj nic nie jest dobre ani złe, nie ma uniwersalnego osądu, to my sami osądzamy daną sytuację jako dobrą albo złą.
Mhm.